Dzień dobry, witam was w pierwszym odcinku serii Let's Play Patapon trzy Mateusza. Zacznijmy oczywiście od nowej gry. Eee, jak zastanowić o tym. Eee, mam grę po polsku i zresztą grę chcę wam dużo powiedzieć. Czasem będę zmieniał położenie P S P, ale to nie będzie wiele zmieniać. Wiecie, nie mam takiego programu, który nakręca tak od razu. Przysięga bohatera. Oto moja przysięga. Nie. Nie. Gram też Patapon dwójkę, ale nie nakręcałem ich. Nie mi się czasem nie pojawia. O, Szam, jednak tu przybyłeś. Jesteś bogiem pataponów, tak? Hmm. Jak cię zwą? Nie pamiętam twojego imienia. Hmm. Ma... Nie. Ma... Mat... I... Wiecie co, chyba będę nakręcał też czasami moje misje z moimi kolegami. Aż przeznaczenie mogę o tym mówić. Oczekiwaliśmy twego przybycia. Przyszłość świata zależy od bohatera, którego jedynie ty możesz wskrzesić. A teraz wybór należy do ciebie. O duchu, pomóż temu bohaterowi powstać, obdaruj nas swą siłą. Więc mam tego Jaridę, Tatarzaja i Yumahę. Ja wolę Jaridę, Jarida jest fajny. Ja jestem bohater z włócznią Jarida. Aby zadać ciężkie obrażenia, trzeba wystawić się na ryzyko. Tak. Kocham włócznię i walkę. To tyle, ale to czyni mnie łatwym w obyciu. Spleciesz swój los z moją włócznią? Pewnie.
Ach, mądra decyzja. Już nie ma odwrotu. Szam. Ty i twój bohater jesteście jednym. Jedna dusza i jedno imię. A zwać się będziecie Mati. Mati. Czy tak ma brzmieć wasze imię? Nie. Zmienię sobie. Mati X D. Mati X. A! C. Dobra, Mati X. Niech będzie. Albo nie. Mati X D. Mati X D. Czy tak ma brzmieć wasze imię? Tak. A teraz ostatnie pytanie. Nie śniło ci się być nigdy kimś wyjątkowym? Tak. Mati X D. Szam. Dobrze. Weź to i tchnij życie w duszę bohatera. Porn. Góra ekranu się ściemniła, bo jest ciemna. I ta kamera nie nagrywa aż tak bardzo dobrze. Pon to bęben odwagi. Naciśnij kółko, by wybijać pon. Zgodnie z rytmem ziemi. Je, będzie pon! Bębnij rytmicznie. Krawędź ekranu migocz na biało w rytmie ziemi. Naciskaj przyciski rytmicznie, a zanim się obejrzysz, będziesz dowodzić pataponami. Wybij rytm i wejdź w trans. Wyjście Mati X D. Co za zimny deszcz. Legenda ożyła. A my byliśmy wciąż zaklęci. Pozostała tylko nadzieja.
Ui, dziękuję za pomoc. Nadszedł czas. Zreinkarnuj czcigodny Mati X D. Słuchajcie, oto. O, słuchajcie, oto rytm ziemi, oto bęben odwagi. Mati X D, który składa przysięgę w imię legendarnego bohatera, stań się istotą i objaw się na tej ziemi. Jarida, o jaka fajna czuprynka. Gdzie ja jestem? Czy ja żyję? Wielki Mati X D, jestem srebrny Hoshipon, powiernik prawdy. Co się stało? Spójrz, twoi bracia obrócili się w kamień po złamaniu pieczęci na zakazanym naczyniu. Krainę pokonano wielkie zło. Znalazł się tu na mocy przysięgi odrodzony jako istota Mati X D. Nie rozumiem, kim jestem. Słychać pata! Nic takiego. Słyszysz bęben przodków? Czuję siłę. Ik, co znowu? Błagam o potężny przybądź, inaczej Hatapon zostanie pożarty. Pata, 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 pata. Pata, pata, po. Pata, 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 pon. Nie będę wam za każdym razem powtarzał tego, co robię. O kurczę. Sorry. Słodkie wibracje. Kurczę. Sorry. Jak się fajnie kręci. Wiem, że uważacie, że jak gadam, to zrobię coś źle. Ale czasami to jest nieprawda. Pata, pata. Następny odcinek chyba nakręcę z kolegą, wiecie?
Będę tak kręcił odcinki do mniej więcej piętnastu minut. Czasami się zmieszczę w dwóch misjach, czasami w jednej. Jak będę przechodzić jakąś misję wielo, jakby to powiedzieć, wielopoziomową, to będę kręcił trochę dłuższe. Albo będę przerywał w połowie. A. Doszliśmy dość daleko. To było zaledwie kilka metrów, nie przesadzaj. Ma wielki X D, proszę przyjmij ten bęben. Pata, pata. Matko, zamknij się. Jej, po pata. Ile ten odcinek ma? Tak z dziesięć minut? Yeah, moje ulubione. Yeah. Fajna muzyczka. O kurczę. Sorry. Normalnie gram lepiej. Tylko że teraz coś mi tak nie wyszło. Za chwilę skończymy ten odcinek. Jak już mówiłam, odcinki będą do piętnastu minut. Uratowane przez czarnego szpitana siły Mati, ma, siły Mati X D przybywają do jaskiniowej kryjówki niegdyś goszczącej czterech wielkich bohaterów z patapońskich podań. Jaka fajna kryjówka. Mm. Co prawda już w to grałem. Postaram się całą grę przejść Jaridą. Yy, mówię wam to od początku, bo och, już kilka razy jak próbowałem przejść Jaridą, przechodziłem na Tontengę, bo Jarida mi coś nie pasił. I teraz próbuję całą przejść Jaridą. Ta jaskinia była kryjówką czterech wielkich bohaterów z patapońskich legend. Kryjówka? Dzięki tej bazie urośniesz w siłę. Jejku! Mam własną kryjówkę. Och, Mati X D. Zajrzyjmy do środka. Wspaniale, chodźmy. He, cóż to?
Patrzcie, jaka wielka. Oto główny obelisk. Hej, a ty gdzie? Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Prowadzi do mapy świata, na której może wybierać zadania. Ach, to punkt rozmieszczenia jednostek. Arcybiesy, które zaklęły twoich pobratyńców kamień, stanowią wielkie wyzwanie. Nie spiesz się, wykonuj zadania i zdobywaj kolejne poziomy, aby urosnąć w siłę. Hmm, chyba skończę ten odcinek na tym. A więc komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!